O pany i panewki, zaprawdę powiadam wam, co najmniej raz w roku swój akumulator naładujcie i uszczelki w okresie jesienno-zimowym przesmarujcie. A nie będziecie musieli tak jak ja włamywać się do samochodu, by później po nieudanej próbie odpalenia jechać do sklepu i zainwestować w nowy akumulator. Tak, tak, pany. Akumulator raz do roku ładujemy, co najmniej raz do roku ładujemy, najlepiej w okresie jesienno-zimowym, tak. No i pamiętamy też o tych uszczelkach, bo to wiele problemów przysparza. A teraz tutaj mamy nowy akumulatorek i też go ładujemy, bo jak widzicie, mało bo mało, ale przyjmuje. Trochę musiał postać. Dobra, to by było na tyle. Nara.